Jakiś obraz Platformy, nowego obra- programu Platformy, czy też nowej twarzy Platformy się z tego wyłania. Powiem szczerze, to jest obraz dość, dość niepokojący. Taki obraz typu orbanowskiego. Orbanizacja Platformy wydaje mi się postępować, to znaczy z jednej strony troska o człowieka pojawia się w takim dość populistycznym, ale czasem sensownym kontekście. Z drugiej strony no, wyraźne dążenie, dalsze kroki odchodzenia od demokracji liberalnej na rzecz systemu republikańskiego, jowy, jednomandatowe okręgi wyborcze, finansowanie polityki przez korporacje, to co najbardziej chyba szkodzi liberalnej demokracji. To są, to są rzeczy niezwykle, niezwykle groźne i boję się, że sprzeciw środowisk demokratycznych przeciw takim zmianom może stać się kolejnym po, po Kukizie pomostem, przez który część elektoratu przejdzie na stronę Prawa i Sprawiedliwości, czy też Zjednoczonej Prawicy, która oczywiście, czy też może nie oczywiście, ale zapowiada, że w tych sprawach będzie miała inne stanowisko niż Platforma. Myślę, że wracając do tych, do tych bardzo kontrowersyjnych, najdelikatniej mówiąc, propozycji czwartej R P, Platforma Obywatelska robi kłopot wielu swoim demokratycznym wyborcom i, i może napędzić koniunkturę, koniunkturę prawicy, czego pewnie by nie chciała.